I tutaj jeszcze, kochani moi, chciałam Wam pokazać zakupione piwonie. Ostatnio moja moderatorka Ania napisała mi, że w Biedronce są dosyć tanie piwonie i dzisiaj akurat mąż był i kupił mi dwie piwonie. Widzicie, cena osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Zaraz Wam je pokażę. One takie różowe, jak widać, miejmy nadzieję, że będą zgodne z białymi końcówkami. Te piwonie, które tam kupiłam z kwiatami, co były w paczce, to był sam tylko korzeń, a te normalnie są prześliczne. Zobaczcie, ile jest tego zielonego.
I wiadomo, że roślina będzie żyć. Ma już, widzicie, ładnie po prostu wyrośnięte tutaj te listki, ale na razie pewnie będzie tylko wynoszona na dwór, bo ostatnio były przymrozki, no i niestety rośliny nie mają lekko. Chociaż piwonia powinna przetrwać, myślę, że dopiero po świętach majowych je posadzę. Także tak to, moi kochani, wyglądają takie kwiatki kupione w Biedronce. Oj, właśnie pytam męża, czy były jakieś jeszcze inne. Mówi, że były jeszcze czerwone, ale my mamy i tamtą kupiłam białą. Zobaczymy, co z tego, kochani, będzie. Fajnie.